Cześć, elo, siema, z tej strony Karol, witam w odcinku na kanale, a dzisiaj gramy w Minecraft, Ale jest tylko jeden blok. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie lajka, subska i dzwoneczek. Jeśli się przyjmie, ja nagram tylko kontynuację. Oczywiście tutaj musi się na początku załadować i będziemy zaczynali rozgrywkę na naszym świecie. Jeśli chcecie, żebym nagrał to z jakimś youtuberem, piszcie w komentarzach propozycje. Ja do, ja do niego wyślę wiadomość oczywiście, czy robić takiej serii. I co? Zaczynamy. Dołączę. Dołączamy już spokojnie wszystko. I jesteśmy. Jak widać, ja już sobie tutaj trochę podgarałem. Okej, słodkie jagody i, na, i nasiona arbuza. Czekaj, glina. Ta się mi kobla, ludzie. Ogólnie i od jakichś szesnastu minut sobie tutaj grałem, nie? Nie mogłem wytropić ani jednego kobla. Dobra. Jak widać, to mi tylko daje teraz drewno. Tylko po co, jak ja mam kilof i ogólnie. Jabłko też mam, oczywiście tutaj jedzonko też. No to... O! Co to było, widzowie? O, pafonek gift. Trzy jabłka. Dirt. Oraz sadzonki, okej. To sobie zbierzemy. Okej, upgrade jest. Upgrade za dwadzieścia sekund. A te drzewa nadal nie wyrosły. Dobra, dziesięć sekund i będzie upgrade. Upgrade. I uwaga, co będzie? Okej, jest. Jest stone. Jest, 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 jest. Jest stone, jest, jest, jest. Jest, jest w końcu stone. I co ja tutaj już sobie wezmę tutaj. Mam jeszcze płotki tutaj takie. W końcu dali mi stone'a. Dzięki. Dziękuję. Dobra. A więc tak. Hec. Hec, hec. Robimy już tutaj lepsze rzeczy zaraz. E. Hec. I mamy. Okej.
Teraz tak. Tyle drewna wystarczy. Okej, bierzemy tutaj. Okej. Nie! <laughs> Ja, pomyliły mi się craftingi. Ale siekierka się przyda. Jak się tutaj zwierzęta zrespią. Okej, jest węgiel. To oznacza, że zbliżamy się do żelaza i jest żelazo, widzowie. Dwa żelaza są. Okej. Dobra. Jak na razie jest okej. Jest spoko, bo widzowie. Okej. Sorry. Okej. Niech ona sobie tam stoi. No, ona tutaj mnie wkurza. I co? Ła! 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 I zleciała na dół. Okej, dioryt. I teraz to będzie dirt. Aha. Teraz jest. Hej. Cobblestone. Okej, i masz. I mushroom, okej. Krowa, idź stąd. Dobra. Okej, bierzemy już tutaj wszystko na swoje miejsce, jak powinno być.
Okej, bierzemy już tutaj wszystko. Nasze niepotrzebne rzeczy to skrzynek. Moi widzowie oczywiście tutaj, moi widzowie to ci tutaj. No ja was lubię bardzo, widzowie, ale czasami to wiecie, jak jest. Dobra, teraz robimy sobie ogólnie piecyk. Ja na serio kobla schowam sobie do skrzyni. Hyc. Hyc, hyc, hyc. Dobra. Mamy już tutaj też piecyk. Hyc. Deski, ruda żelaza. Niech się przepala. A ja tutaj niszczę dalej ten jeden blok. Wow! Okej. Teraz znowu spawię je tutaj. Dobra. Bierzemy. Tutaj wszystko, oczywiście kamień. O fuck! Zombie dwa! Nie! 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 siedem H P! sześć H P, nie! Aj. Zabili mnie. What the? Jeszcze mnie biją, no. Tutaj nie ma moich itemsów! No i spadłem! Ah. Sixeri? Jest! Mam swoje rzeczy. Bo jakbym mnie teraz stracił, to byłby problem lekki. Muszę się poduczyć walczyć tutaj.
Chyba oni też ze mną spadli, widzowie. Okej, już mam na lepszy piecyk. Na lepszy mieczyk, przepraszam sobie tutaj. Okej, żelazny miecz. To już możemy sobie odstawić to skrzyni mieczyki. Okej. Mamy już tutaj, nieźle. Granit. Okej, przesowy pień. Kamień znowu, kamień, kamień, kamień. Kolejne zombie! Okej, tym razem jestem przygotowany na coś. Okej, tym razem was pokonałem. Dobra. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, to zostawcie like, subskrypcję i dzwoneczek. A ja się z wami żegnam. Cześć!